Jeszcze moment. I ruszyły. Newman przy bandzie. Dwa siwe konie na czele na razie. Na drugiej pozycji Y. Y już prowadzi. Na drugiej pozycji Newman, Y Newman. Na trzeciej galopuje Amor Amor. Następnie Orgia Fata i na ostatniej pozycji HN Rana. I wejście w zakręt. Y, no to ciężki zakręt, powinien go jockey przytrzymać. Udało mu się jakoś. Y nadal na czele, odszedł od bandy co prawda, no ale zaraz się ułoży. Y nadal na czele, na pierwszej pozycji, drugi jest Newman, trzeci Amor Amor, Orgia Fata i HN Rana. Czyli nic się nie zmienia. Za chwilę konie będą miały do pokonania jeszcze 2 km. Z przewagą prowadzi Y, Newman, następnie Amor Amor, Orgia Fata i HN Rana na końcu. Y niewielką przewagą, Newman jest na drugiej pozycji, Amor Amor, Orgia Fata i HN Rana i 1800 metrów do celownika i konie na przeciwległej prostej. Y, dalej Newman, Amor Amor, Orgia Fata i HN Rana, czyli nic się nie zmienia. 1600 metrów do celownika. Y, Newman, Amor Amor, Orgia Fata i HN Rana. Jeszcze 1400 metrów do celownika. Właśnie w tej chwili. Y, Newman, Amor Amor, Orgia Fata i HN Rana. Nadal na czele niezmiennie. Para, dwa siwe konie, Y, Newman, Amor Amor i HN Rana z Orgią Fatą łeb w łeb. 1100 metrów, Y, Newman, Amor Amor, Orgia Fata, HN Rana. 1000 metrów do celownika. Nadal Y, Newman, Amor Amor, Orgia Fata, HN Rana. Za chwilę 800 metrów do celownika. Jeszcze z przewagą poprawia Y, ucieka, teraz ma sporą przewagę. Y, Newman, Amor Amor, Orgia Fata, HN Rana. Przed wyjściem na prostą na około 600 metrów przed celownikiem z przewagą Newman, przewagą Y, Newman. I wyjście na prostą. Newman jest w tej chwili na drugiej pozycji, a prowadzi Y. Reszta na razie tam po zewnętrznej dobrze galopują. Amor Amor, Orgia Fata, a jeszcze bardziej po zewnętrznej HN Rana. Sitki zaczynają słabnąć. Amor Amor, Amor Amor finiszuje Newmana, odpadł Y, HN Rana. Amor Amor w tej chwili jest na czele razem z Orgią Fatą, ale tam HN Rana finiszuje jeszcze daleko. Odpadł. Orgia Fata jest na czele na około 150 metrów przed celownikiem. Orgia Fata, Amor Amor jest na pozycji drugiej w tej chwili, ale HN Rana fantastycznie finiszuje.
I jest w celowniku chyba na drugiej pozycji Orgia Fata, HN Rana, następnie Amor Amor. Będzie foto.